Cześć wszystkim, jest dzisiaj dwudziestego szóstego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego. Cześć wszystkim, idziemy na spacer. Idziemy wzdłuż brzegu. Tutaj myłam nogi. U góry. Teraz. Mini poradzi sobie. I sobie poradziła sobie.
Dzięki takim spacerkom Mini już nie musi chodzić do weterynarza obcinać pazurki, bo bardzo doskonale sobie ściera. A jak mieszkaliśmy w mieście, to mimo wszystko raz w miesiącu trzeba było jej jechać obciąć pazury. Plaża prywatna z kamieni pod spodem jest.
I tu jest mama. I Nemo jest.
Amelka, żeby wam pokazać plażę pod kamieniem, musiała wejść na ten kamień tam o z tyłu właśnie. Żeby był widok. Sporo już drobnych kwiatków się pokazuje. Tutaj już jest wiosna, choć czasami pogoda też kapryśna. Jedziemy na zakupy oraz wracamy w gości do Darka. Posłuchacie, co nastolatka myśli o jedzeniu.
Jesteśmy w sklepie. Jest te świnie mors, y, kopyta. Idziemy do sklepu dalej.
Obrzydliwe to jedzenie.
Tu chyba Amelkę całkowicie zamurowało, bo już nic nawet nie skomentowała, co o tym myśli, chociaż ją przekonuje.
To jest popcorn różowy. Te ziemniaczki weźmiemy. I
A tu dwa nie, dwa, dobra. Zupę z krewetek może spróbuję i jej posmakuje. Ogląda, odkłada, przekłada i się zastanawia. Może kiedyś spróbuje. Mięsko Amelka uwielbia.
bierzemy. Wielka papryka.
O, to sobie weźmiemy. Lubimy kupować ciemne pomidory.
Bo są pyszne.
Bagietkę. Jogurty naturalne. I koniec tych zakupów, bo to już przegięcie. Weźmiemy sobie takie na kanapeczki. Na tym parkingu można zaparkować kamperem. Jesteśmy blisko zatoki. Idziemy na spacerek sobie spokojnie. Na plaży jest sporo miejsca do spacerowania. Korzystamy z tej atrakcji, póki jest ładna pogoda. A blok Darka jest tutaj. I tam mieszka w mieszkaniu, które jest do sprzedania na pierwszym piętrze. Taka jest woda. A tam jest taka droga, tak jak u nas na Helu, czyli taki cypel. To jest przed Kartageną. Jakbyście chcieli sobie zobaczyć. Nie ma przejazdu naokoło. W pewnym momencie trzeba się cofnąć. Jest przerwa, ale tutaj woda jest cieplejsza niż w morzu.
Mama się przebrała, bo jest gorąco. Morskie konie.
Budynki czekają już na wakacje. Wyższe piętra mają schody na taras na dachu, bo w Hiszpanii dach jest wykorzystany na duże tarasy.
Ostatnie piętra mają schody na taras na dachu.
Szliśmy z Amelką zobaczyć zabytek i okazuje się, że ten zabytek to troszeczkę kamieni. Jak to nazwałaś, że jakie to jest?
Ja sama nawet nie wiem.
Powiedziałaś wcześniej, że słabe, tak?
Tak, słabe, no tak.
W sumie widziałam to na mapach Google, że tylko tyle jest. Szczerze powiedziawszy, dla mnie takie atrakcje powinny zniknąć z mapy, bo tu nie ma co oglądać. Tak jak Amelka powiedziała, słabe.
Troszeczkę takich kamieni, coś tam zostało i to wszystko. Ale cóż, my nie mieliśmy co robić, więc postanowiliśmy sobie to zobaczyć, tak?
Tak.
A teraz wracamy z powrotem. Tutaj obok jest kemping. Praktycznie domek na domku. Nawet mało miejsca mają na to, żeby gdzieś sobie usiąść. Koniec lutego, a tutaj tak pięknie. Tyle kwiatów.